Moi drodzy, zawsze kiedy wspominamy jakichś świętych, mamy pewien problem. Jakie oni mają przesłanie do nas? Zupełnie inaczej jest ze świętym Janem Chrzcicielem. Myślę, że to jest największy paradoks, bo on ma większe przesłanie tu i teraz, do nas w dwudziestym pierwszym wieku, niż wtedy, kiedy rodził się dwa tysiące lat temu. Poza najbliższymi praktycznie nikt nie odczytał, dlaczego się narodził. Wszyscy wiedzieli, że to coś wielkiego, ponieważ w tak podeszłym wieku przychodzące dziecko w Izraelu było kimś ważnym, było znakiem jakiegoś specjalnego błogosławieństwa, ale nie wszyscy wiedzieli, jakie to błogosławieństwo będzie. Ale czego dzisiaj chce nas nauczyć Jan Chrzciciel? Dlaczego on jest tak ważny? Pierwsza rzecz. Wytrwałość. W naszym wieku, gdzie wszystko już nie goni, tylko pędzi, myślę, że my bardzo często się zniechęcamy, bo musimy mieć odpowiedzi już teraz, natychmiast i praktycznie nie jesteśmy wytrwali. My nauczyliśmy się być cywilizacją strażaków, który umiejętnie gasi pożary, ale tak naprawdę zaplanować, a potem być konsekwentnym i wytrwałym przychodzi nam z trudem. Druga kwestia. Zaufanie. Jak można ufać, kiedy Pan Bóg mówi, jesteś błogosławiony, jesteś ważny, ale gdy przychodzą konkrety, tych konkretów nie ma. Kiedy człowiek się buntuje i mówi, Panie Boże, trochę miało być inaczej. Czy ja przypadkiem nie zostałem jakoś oszukany albo wprowadzony w jakiś błąd? A Pan Bóg za każdym razem mówi, poczekaj, zaufaj, zobaczysz, ale poczekaj. Trzecia kwestia, nadzieja. Mówi się, że nadzieja nigdy nie powinna ustać, ale z tą nadzieją za każdym razem każdy z nas ma jakże wielki problem. I ta nadzieja prowadzi chyba do najtrudniejszej rzeczy, z którą my, ludzie współcześni, mamy największy problem. A mianowicie z pokorą i uniżeniem się. Zobaczcie, jaka wielka pokusa stała przed Janem. Kapłan mający wyższe święcenia niż Jezus i wszyscy przychodzili do niego i mówią, to ty czy nie ty? No Mesjasz to ty. No przyznaj się.
Czy w nas taka pokusa nie jest? No jestem wspaniały, genialny, potrafię coś tam zrobić. Nawet mam jakieś sukcesy, nawet przez przypadek. Ale czy ja umiem się uniżyć? I zobaczcie na największy paradoks. Ten, kto potrafi się uniżyć i być pokornym, tylko ten jest wolny, bo on potrafi odczytać wolę Bożą. A nam niestety bardzo często własna wola myli się z nią i czasem nie wiemy, która jest Boża, która jest moja. Gdzie jest pokusa, a gdzie jest wypełnienie woli Bożej. I z tym jakże mamy wielką trudność. Ale przypatrzmy się także tym najważniejszym osobom przy narodzeniu Jana Chrzciciela. Pierwsza, Zachariasz. No ten chłop miał pod górę. Niby kapłan. Niby wszystko powinien wiedzieć. Zobaczcie na największy paradoks. Będąc w świątyni przed Najwyższym Bogiem ma objawienie i to objawienie mówi mu o czymś, w co on nie wierzy. Mówi, wiem, że jesteś w podeszłym wieku, ale wreszcie Pan Bóg cię usłyszał. Będziesz ojcem. Ja? To już nie czas dla mnie. I zobaczcie paradoksalnie w naszym życiu, czy nie jest podobnie? Czy my w momencie trudności, kiedy ktoś nas obdarzy dobrym słowem, wierzymy, że coś może się spełnić? I drugi paradoks jeszcze większy. W momencie, kiedy już się obietnica spełnia, on też ma z tym problem i nie może uwierzyć, że tak się ziściło. Moja ulubiona święta, Elżbieta. Kobieta, która i płacze, i się cieszy, ale która jest wytrwała. Chyba w niej widać najbardziej, dlaczego kobiety mają większą łatwość do świętości, a my, faceci, mamy pod górkę. No cóż, widać już tak jest, że czasem Kościół powinien się wsłuchiwać w głos kobiet, ponieważ one mają taką głęboką intuicję, którędy pójść i gdzie tą świętość odnaleźć.
Sam Jan Chrzciciel. Zobaczcie, co on mówi. Jestem błogosławieństwem. I dzisiaj paradoksalnie on chce każdemu z nas przypomnieć, jak ważną kwestią jest życie. Każde życie. I że to każde życie trzeba przyjąć i być za nie wdzięczny. I ostatni bohater, który niby jest i go nie ma. Jezus. I zobaczcie, jak wielka intuicja. On nigdy nie przychodzi wprost. On przychodzi przez kogoś. My bardzo często byśmy chcieli, żeby Bóg przyszedł do nas tak, żeby nas porazić. Jakbyśmy się mieli spotkać z jakimś dużym uderzeniem. A Pan Bóg za każdym razem wybiera zupełnie inną formę, delikatną, przez kogoś. To nas uczy o jeszcze jednej rzeczy, o wrażliwości. Że bardzo często każde spotkanie, spotkanie z drugim może być spotkaniem z Bogiem. I nie jest ważne, czy ta druga osoba ma tego świadomość, czy nie. Dzisiaj, kiedy świętujemy narodzenie Jana Chrzciciela, zadajmy sobie te cztery pytania. Pytanie o moją wytrwałość, pytanie o moje zaufanie, pytanie o moją nadzieję i paradoksalnie o wolność, czyli o moje umniejszanie się i pokorę. Bo to jest najlepsza droga do świętości. Amen.